Cześć, jestem Artur ze Street Safe i dzisiaj w kolejnym nagraniu z cyklu o zastosowaniach chusty chciałbym opowiedzieć o takim największym zbiorze zastosowań dotyczących zastosowań survivalowych, bushcraftowych i ogólnie rzecz ujmując innych. Będzie to długie nagranie, gdzie opiszę, przynajmniej wymienię, bardzo wiele różnych sposobów zastosowania chusty. Niektóre z tych sposobów będą dosyć ekstremalne, niektóre będą uwzględniały zniszczenie tej chusty również, inne nie. Niektóre dotyczą wyłącznie naszej chusty od Street Safe, czyli zbrojonej, podszytej specjalnymi materiałami o zwiększonej odporności na przecięcie i z filtrem. Inne będą do zastosowania w przypadku każdej chusty typu kefija arafatka. Więc pierwszym takim zastosowaniem będzie najbardziej survivalowa rzecz najważniejsza, czyli woda. W jaki sposób zbierać wodę za pomocą takiej chusty? Nawet nasza chusta, każda inna również, będzie pokryta bawełną, będzie z bawełny. Więc jest to kawał materiału, który dobrze chłonie wilgoć. Bawełna naprawdę bardzo dobrze chłonie wilgoć. Możemy więc za jej pomocą zbierać wilgoć na przykład w postaci rosy. Czy to z młodych drzewek, krzewów, trawy, czy z różnych metalowych elementów, jeżeli tylko są względnie chociażby czyste. Taką wodę oczywiście trzeba będzie później również przegotować, przefiltrować i w inne sposoby dowolne uzdatnić. Niemniej to już będzie woda. To już nie będzie tak, że jesteście zupełnie bez tej wody. Kolejną takim sposobem pozyskiwania wody za pomocą arafatki będzie zbieranie wody na przykład podczas deszczu. Czyli kiedy intensywnie pada, na drzewie mogę z takiej chusty, czy to zwykłej, czy naszej, łapiąc za dwa tutaj takie skrawki, zrywać pasy, przywiązać poszczególne takie pasy w tym miejscu na konarze drzewa, tak żeby skapująca woda ściekała po tych pasach do wcześniej przygotowanego naczynia. Czy to będzie połówka butelki, czy to będzie wydrążony kawałek drewna, czy cokolwiek innego, znowuż zbieram wodę. Jeżeli nie mam takiej możliwości, mogę zbierać wodę bezpośrednio z danej powierzchni, po prostu stosując bawełnę jako szmatkę, która silnie absorbuje wodę. Mogę oczywiście związać w ten sam sposób całą chustę, ale o wiele więcej skorzystam na tym, jeżeli zwiążę tych pasów bardzo dużo w wielu miejscach i w ten sposób zdobędę więcej wody. Nasza chusta konkretnie, jak widzicie, nie jest podszyta na całej swojej powierzchni właśnie po to, żeby w razie czego można było łatwiej wyrwać z niej pasy materiału, bo mają one bardzo wiele zastosowań, nie tracąc wartości bojowych, nie tracąc właściwości zbroi miejskiej.
Jeżeli woda, to kolejnym etapem będzie filtracja wody. Można taką chustę rozpiąć jako filtr wstępny, na przykład na trójnogu albo czworonogu, jakkolwiek ktoś tam sobie lubi. Czyli po prostu na palikach drewnianych to ta chusta rozpięta na czterech palach będzie tym pierwszym, jeszcze nie złożem, ale przedzłożem, które będzie filtrować wodę. Pod tym powinien być oczywiście piasek, węgiel i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale nie tego akurat dotyczy to konkretnie nagranie. Może być też ostatnim, jasne. Jak komu wygodnie i jak komu bardziej będzie pasować. Inną opcją filtracji może być użycie znowu tych skrawków, o których mówiłem wcześniej, jako filtra grawitacyjnego. To znaczy, do tego będę potrzebował jeszcze dwóch zbiorników, dwóch pojemników z wodą. Jeden ustawiam wyżej, drugi trochę niżej i łączę je właśnie takim skrawkiem bawełny, skrawkiem materiału. W ten sposób materiał, zaciągając wilgoć, będzie ją powoli, powoli przesączać do tego naczynia, które jest niżej. Dzięki temu mamy całkiem czystą wodę. Pewnie, zawsze warto ją przygotować, ale już jest dużo czystsza niż bez tego. Można potraktować również taką chustę jako wielowarstwowe złoże do filtra wstępnego. Czyli tak jak na początku był to ten trójnóg albo czworonóg, tak tutaj możemy już w filtrze na przykład butelkowym, improwizowanym, potraktować taką chustę złożoną wiele razy, nie tylko jako ten przedwstępny filtr, ale również jako już pierwsze złoże. W ten sposób, kiedy jest wiele, wiele warstw i pomalutku, pomalutku woda się przez nie przesącza. To samo, jeżeli macie filtr już ze sobą lepszej jakości, czy to będzie taki filtr Sawyera, czy LifeStrawa, wszystko jedno, ten filtr na pewno o wiele dłużej pożyje, jeżeli wcześniej przesączycie wodę właśnie przez materiał, chociażby przez chustę. Kolejne zastosowanie. Jeżeli idziemy dalej tematem przetrwania, kolejną ważną rzeczą będzie ogień. I mając taką chustę ze sobą, macie od razu całkiem solidny zapas podpałki. Podpałki lub rozpałki, to zależy od konstrukcji waszego ogniska, ale nie tracąc wartości samej chusty, odrywając drobne skrawki lub nawet same albo tutaj te supełki, albo kawałki bawełny z tej lewej strony, macie coś, co jest suche i co się dobrze pali. Co łatwiej złapie iskrę, czy macie krzesiwo, czy iskrzycie czymkolwiek innym. Co łatwiej złapie ogień w przypadku, kiedy macie już jakieś źródło ognia.
Jeżeli ogień, bardzo ważną kwestią jest również gaszenie pożarów. Do tego najbardziej oczywiście nadałaby się ta wersja z kewlarem, a nie z innymi materiałami, ale każda z tych jest przede wszystkim dużym płatem materiału. Jeżeli odbierzecie dostęp powietrza, pożar zgaśnie. Więc owijając coś lub przyduszając coś, czy to chustą pełną, czy złożoną, gasicie płomienie. Również jest opcja, żeby stosować ją właśnie tak, jak się miotłą również zagasza, czyli uderzając i wytłumiając dostęp powietrza. Oczywiście to jest głównie metoda na gaszenie małych pożarów. W przypadku większych zastosowanie takiej chusty będzie bardziej w przypadku pomocy w ewakuacji, czyli zalewamy taką chustę możliwie wodą, chłonie ona wilgoć. Jeżeli jest to zwykła chusta, to to jest tyle z jej wartości. Chłonie wilgoć i dzięki temu mokra chusta oddziela nas od właśnie gorąca, żaru i potencjalnych spadających, żarzących się ostrych przedmiotów. Jeżeli jest to nasza, ma jeszcze dodatkowo materiał, który jest trudny do przecięcia. Mamy również wersję z podszytą kewlarem, który jest trudnopalny. Dodatkowo na środku ma kieszonkę na filtr węglowy. Filtr węglowy, który dodatkowo chroni wasze płuca, bo jak wiadomo, dym zabija o wiele szybciej i częściej niż ogień. Ogień może być również naszym przyjacielem. Warto zastosować coś, co się nazywa ekranem. Ekranem odbijającym ciepło. Oczywiście lepiej, żeby to nie było z chusty, niemniej jeżeli nie mamy nic innego i mamy do zagospodarowania tylko niewielkie źródło ciepła, malutkie ognisko, na przykład w przenośnej kuchence, wtedy rozłożenie materiału za ścianą, za ogniem, tak żeby utworzyć ścianę odbijającą ciepło w naszym kierunku, może znacząco poprawić nasz komfort cieplny. Jeżeli mówimy o gorącu, to jest również fenomenalna szmatka, łapka do chwytania gorących przedmiotów, na przykład rozgrzanego kubka właśnie z tej kuchenki. Kolejnym jest właśnie izolacja termiczna gorących lub zimnych płynów, czyli jeżeli na przykład mam gorącą herbatkę, która by się swoją drogą teraz przydała w taki dzień jak dziś, mogę ją sobie owinąć w taką chustę, schować do plecaka, torby, dzięki czemu będzie ona dłużej gorąca, dłużej zachowa swoją temperaturę i będę mógł się nią cieszyć przez dłuższy okres czasu, tym ciepłem. Latem z kolei tym chłodem. O wiele wolniej będzie się ogrzewać zimny napój, jeżeli owinę go szczelnie taką chustą. Taka chusta o ponad metrze kwadratowym powierzchni sprawdzi się również jako awaryjny ręcznik. Pewnie, że mokrej chusty już później trudno użyć do innych celów przez jakiś czas, zanim nie wyschnie, ale jeżeli zdarzy się, że zapomnicie ręcznika, a macie ze sobą arafatkę, czy to naszą, czy każdą inną, możecie jej użyć właśnie również jako ręcznik.
Chusty są bardzo wielofunkcyjne. Taką chustę można zastosować również jako torbę na ramię. Torbę jako na przykład awaryjną torbę na zakupy. W naszym wypadku, w wypadku chusty od Street Safe, lepiej jest to użyć tą podszytą stroną do wewnątrz. I robimy to w najprostszy sposób, wiążąc ze sobą na razie bardzo luźno dwa rogi przeciwległe, luźno i płytko. To będzie nasz pas nośny. Często praktykowałem to podczas studiów, kiedy szybko kończyło się miejsce, czy to w plecaku, czy gdziekolwiek, a z jakichś przyczyn potrzebna była większa torba. Teraz, przerzucając ją sobie przez ramię, mogę tutaj spakować dowolne przedmioty i zabezpieczyć je kolejnym węzłem. W taki sposób. Nasz worek od Street Safe. Jeżeli zależałoby mi na tym, żeby to było bardziej szczelne, mogę związać chustę w wielu miejscach, nie tylko za rogi, ale również za te malutkie supełki. Niemniej nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym coś zgubił w ten sposób. W ten sposób mam torbę na jedną ramię, którą mogę nosić z przodu lub z boku, ale również mogę ją sobie szybko przerzucić, nosząc ją jako plecak na jedno ramię. Wygodnie, komfortowo i wiele różnych zastosowań cały czas w jednym przedmiocie. Kolejną opcją jeszcze z tej samej konfiguracji jest zastosowanie tej samej praktycznie torby jako worek, mieszek, który trzymam w ręku lub noszę na ramieniu. Mogę albo zostawić jedno ucho długie i związać w ten sam sposób, zarzucić sobie na ramię, czyli weźmy z powrotem tamten worek, nasz fenomenalny worek antyprzecięciowy. Spakujemy do antyprzecięciowej chusty i będzie już po prostu tak bezpiecznie, jak się tylko da.
Taki tobołek mogę sobie po prostu zarzucić na ramię. Albo, jeżeli komuś tak wygodniej, nosić na jedno ramię. Jak tylko odpowiada. Mogę również skrócić dłuższe ucho i zawiązać sobie taki mieszek na przykład na kijku i nosić na ramieniu, albo nosić po prostu w ręku. Przy pełnym takim zawiązaniu zostają mi dwa rogi, które mogę przywiązać właśnie na przykład kijek włóczykija. Mogę przywiązać do plecaka, po prostu do ramienia, albo jeżeli plecak ma takie opcje, to do innych pasów, albo trzymać w ręku. Najprościej. Kolejnym zastosowaniem chusty jest użycie jej jako poduszki. Mogę użyć jej jako poduszki właśnie w ten sposób, że wpakuję do niej więcej ubrań, których akurat nie używam. Dzięki temu mam milutką poduszkę, wygodną, jeżeli akurat mam taką potrzebę. Albo po prostu złożoną chustę potraktować jako poduszkę, jeżeli ktoś ma mniejszą potrzebę posiadania poduszki, albo potrzebę posiadania mniejszej poduszki, takiej typu Jaśka. Kolejną opcją bardzo zbliżoną do zastosowania, o którym mówiłem w przypadku ognia, czyli do zastosowania jako ekranu, jest mini parawan. Gdybym na przykład tutaj potrzebował osłonić się dodatkowo od wiatru, mógłbym taką chustę przywiązać sobie w ten sposób, co dodatkowo osłaniałoby mnie przed wiatrem, przed niepotrzebnymi spojrzeniami i przed czymkolwiek innym bym potrzebował akurat osłonięcia. Również przed słońcem, jako miniaturowy tarp. W mniejszym stopniu, aczkolwiek to również ma znaczenie, przed deszczem. Dlatego, że bawełna owszem chłonie wilgoć, ale tak długo, jak długo nie mamy z nią bezpośredniego kontaktu, chusta może być w pełni mokra, a woda dalej będzie spływać po niej, nie mocząc tym samym nas. Stąd również niewielkie, bo niewielkie zadaszenie, ale jest również istotne. Kolejnym zastosowaniem chusty, o którym już trochę powiedziałem, jest użycie kawałków chusty jako rwanych pasów, jako sznurka. Takie rwane pasy, które powstają ze złapania za dwa takie węzełki i rozrywania chusty, mają mnóstwo zastosowań. Praktycznie tyle, ile zastosowań ma sznurek.
Możemy z nich zrobić niewielkie opatrunki, o czym mówiłem o nagraniu bardziej o medycznych zastosowaniach. Możemy zrobić z nich sznurek na przykład do wiązania improwizowanego schronienia, czy do przywiązania płachty, czy do związania ze sobą większych lub mniejszych gałęzi. Możemy zastosować je również do stworzenia improwizowanych świeczek i lampek olejnych, z puszki i praktycznie dowolnego tłuszczu. Możemy z takich pasów zrobić krótką linę, wiążąc je ze sobą. Ona będzie wtedy o niskiej wytrzymałości, tak, oczywiście, ale jeżeli nie zależy nam na długości, a bardziej na wytrzymałości, wtedy wystarczy nam złożyć chustę i ją zrolować. Mamy wtedy metrowy, może troszeczkę ponad, odcinek, który w razie czego również może być pomocny. Na przykład mi zdarzyło się używać tak chusty jako awaryjnej smyczy dla psa, kiedy zapomniałem smyczy. Działało. Chusta stanowi również zapas nici. Potencjalny zapas nici w razie gdybyśmy potrzebowali pojedynczych nici do napraw czy to ubrania, czy innych bardziej niezbędnych nam elementów. Takie zastosowanie ma również tę zaletę, że nie tracimy w ten sposób samej chusty. Może nie będzie już tak estetyczna, ale nadal będzie spełniać swoje podstawowe funkcje. Chustą w razie czego możemy również przekazywać informacje. Przekazywać również informacje o naszym położeniu. Tak samo jak te skrawki materiału, o których mówiłem wcześniej, możemy zostawiać na szlaku, przywiązując do gałęzi i drzew po to, żebyśmy mogli zostać odnalezieni, czyli zostawiać takie okruszki. Możemy również użyć chusty jako flagi czy chorągwi. W momencie, kiedy chcemy dać znać, że tak, potrzebujemy pomocy. Zwłaszcza jeżeli ta chusta jest troszkę bardziej w widocznym kolorze niż szary. Wewnętrzna siatka w przypadku naszej chusty, jeżeli mówimy o podstawowej wersji, która posiada tutaj podszewkę, ta wewnętrzna warstwa ma również bardzo wiele zastosowań. Wycinając albo całą, albo część, możemy, nie tracąc właściwości chusty, stworzyć, co oczywiście nie w Polsce i tylko w sytuacjach kryzysowych, ale pułapkę na ryby. Możemy również stworzyć podrywkę tak zwaną. Podrywka jest rodzaj sieci, która jest zamontowana na kawałkach sznurka lub drutu z czterech stron i na kiju. W ten sposób taki kwadrat materiału zamontowany z kilku stron na kiju zanurzamy w miejscu, gdzie jest dużo małych rybek. W polskich warunkach najprawdopodobniej będą to małe okonki i gwałtownie podnosimy po to, żeby zdobyć te małe rybki, które można albo spożyć od razu, oczywiście nie można legalnie, tylko można w sytuacjach kryzysowych, albo wykorzystać jako przynętę na większą zdobycz.
Kolejnym zastosowaniem chusty jest kamuflaż. To znaczy, przede wszystkim za pomocą chusty możemy zaburzyć naszą sylwetkę, zaburzyć tą taką najbardziej rozpoznawalną sylwetkę człowieka. Najprościej możemy użyć chusty trochę tak jak snajperzy używają szalu snajperskiego, czyli zarzucić ją na siebie. W ten sposób pokazywałem również w nagraniu o sposobach noszenia chusty. Jest zdecydowanie cieplej. Możemy zarzucić ją na siebie albo tak, albo pojedynczą warstwą, albo na inne sposoby, ukrywając albo swoją sylwetkę, albo te obszary, które są bardziej jaskrawe, na przykład dłonie, twarz, czy jaskrawe elementy ubioru. Chusta stanowi nie tylko zapas nici, chusta stanowi również zapas materiału. Z takich odrywanych pasów możemy oderwać skrawki materiału po to, żeby zastosować je jako łaty w tych częściach odzieży, które uważamy za bardziej newralgiczne. Zdarza się, że coś się przerwie? Tutaj możemy w razie czego mamy czym załatać. Jeżeli już mówimy o łataniu, możemy załatać nie tylko naszą odzież, ale awaryjnie, naprawdę bardzo awaryjnie, również siebie. W przypadku naszej chusty na samym środku, tuż nad filtrem, znajduje się nosek. Nosek ten ma za zadanie pomóc nam dostosować chustę do twarzy, tak żeby dobrze przylegała i żeby filtracja następowała bardziej wydajnie. Tutaj ten nosek ma w sobie kilka małych drucików. Jeżeli wyprujemy nosek, chusta dalej będzie chustą, dalej będzie chronić przed rozcięciami, nie będzie tak dobrze przylegać i nie będzie tak estetyczna. Tak, to prawda. Ale możemy z tych drucików zrobić bardzo improwizowane, poleciałbym je wygotować przynajmniej, szwy. Szwy również do skóry. Druciki w tym nosku stanowią również potencjalnie przewody. Jeżeli potrzebowalibyśmy połączyć cokolwiek ze sobą elektrycznego, mamy dwa malutkie, króciutkie przewodziki, które również mogą się przydać. W jaki sposób, w jakich sytuacjach moglibyśmy tego potrzebować? Na przykład po to, żeby wywołać spięcie, po to, żeby uzyskać ogień. Mając baterię, mały akumulatorek, cokolwiek takiego, łącząc ze sobą plus z minusem, uzyskujemy iskry, uzyskujemy również ciepło. To może się przydać, prawda? Oby się nie przydało. Kolejnym zastosowaniem chusty jest wytłumienie hałasującego ekwipunku. I tutaj mam na myśli zarówno ekwipunek w plecaku, jak i ekwipunek, który nosimy na sobie, na przykład w postaci wszelkich sprzączek, pasków itd.
Jeżeli w plecaku sprawa jest prostsza, wystarczy owinąć ten przedmiot, który wydaje dźwięki, na przykład menażkę i tego typu właśnie hałasujące skorupy, za pomocą chusty i problem z głowy. Jeżeli mowa o sprzączkach, troszeczkę jest większa zabawa. Możemy albo obwiązać się chustą w miejscu, gdzie na przykład załóżmy, że to wydawałoby dźwięki podczas chodu, a ja nie chciałbym, żeby wydawało te dźwięki, mogę przywiązać się chustą w ten sposób i unieruchomić ten element, po to, żeby tych dźwięków nie było. Jeżeli to nie pomaga, albo z jakichś przyczyn nie ma takiej możliwości, za pomocą oderwanych pasów chusty możemy obwiązać te elementy, które hałasują, na przykład właśnie sprzączkę plecaka lub cokolwiek tego typu, po to, żeby je wytłumić i żeby nie hałasować podczas marszu. To może być istotne. Kolejnym sposobem wykorzystania chusty może być osłona od komarów. Jasne, to nie jest moskitiera i nie spełni tej funkcji, ale jeżeli nie chcecie zniszczyć chusty, możecie maksymalnie osłonić się na przykład w ten sposób, wykorzystując to, że część ta ostatnia, w przypadku naszej chusty tylko część, w przypadku standardowych chust całość, jest półprześwitująca, więc nadal przez taką chustę trochę widać, a już jest to częściowa ulga od tych krwiożerczych stworzeń. Jeżeli z kolei nie zależy Wam aż tak bardzo na tym, żeby chusta przetrwała w niezmienionej formie, w przypadku naszej chusty podszewka może stanowić awaryjną moskitierę, zarówno na głowę, jak i również na okolice głowy w przypadku budowania awaryjnego schronienia. Jeżeli stworzycie coś w rodzaju BV baga, wtedy taka ilość siatki może naprawdę również uratować Wam życie w momencie, kiedy albo jesteście w obszarach zagrożonych malarią, albo w momencie, kiedy od tego, czy wyśpicie się w nocy, zależy, jak będziecie funkcjonować na kolejnych etapach podróży, misji, jak to tam u Was będzie. Kolejnym bardzo prozaicznym zastosowaniem chusty będzie odkręcanie zgrzanych słoików. Odkręcanie zgrzanych słoików, butelek w momencie, kiedy z jakichś przyczyn nie da się tego zrobić normalnie za pomocą dłoni, na przykład są spocone, są zakrwawione albo w jakikolwiek inny sposób wilgotne i lub jest to materiał, który po prostu nie idzie odkręcić inaczej, wystarczy zrobić to poprzez chustę. Czyli załóżmy, że to jest słoik, nakładam materiał i odkręcam dużo łatwiej. Spróbujcie.
Kolejnym zastosowaniem chusty będzie dodatkowa izolacja od podłoża. I tutaj mam na myśli od każdego podłoża. Na przykład, jeżeli bym chciał sobie usiąść gdzieś tutaj, to zdecydowanie chętniej usiadłbym na własnej chuście niż na na przykład mokrym podłożu. Zimnym, mokrym podłożu, które tylko będzie mnie wychładzać. Jeżeli musiałbym awaryjnie spać, również w pierwszej kolejności zadbałbym o to, żeby maksymalnie odizolować się od podłoża. Jest to dodatkowa warstwa, która może być pomocna, zwłaszcza na przykład w okolicy nerek. To samo tyczy się hamaków. Jeżeli z jakichś przyczyn nie posiadacie podpinki pod hamak albo zapomnieliście jej po prostu wziąć, możecie odgrodzić się i zabezpieczyć przed syndromem zimnego tyłka właśnie w ten sposób, żeby na te rejony, które są najniżej i które najbardziej przylegają, które najszybciej się w hamaku wychładzają, albo od zewnątrz, albo od wewnątrz, jeszcze dodatkowo dołożyć warstw i odgrodzić się od tego zimna. Kolejną funkcją chusty jest ochrona delikatnego ekwipunku. Tak samo jak chronimy ten ekwipunek, który hałasuje, jak na przykład menażki, tak samo możemy osłonić w plecaku ekwipunek, który może ulec uszkodzeniu. Na przykład szklane butelki, drogi sprzęt elektroniczny. Jeżeli nie chcemy, by jednocześnie ten sprzęt uległ awarii, na przykład kiedy jest w tym samym plecaku co przykładowo siekiera, owijamy go chustą i jest dzięki temu zdecydowanie bezpieczniejszy. Ostatnim zastosowaniem na tym nagraniu będzie awaryjne rozbijanie szkła. Jeżeli z jakichś przyczyn potrzebowałbym rozbić szkło, na przykład butelkę albo jakąkolwiek ilość szkła, czy to szybę, zawinąłbym to, co potrzebuję rozbić, właśnie w chustę i dopiero w ten sposób uderzał. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że w momencie, kiedy rozbija się butelkę albo rozbija się jakiekolwiek inne szkło, największym ryzykiem są te odpryski. Zawijając wcześniej dany fragment w chustę, niweluję ryzyko kawałka szkła wbitego na przykład w moje oko, co jest dla mnie dosyć istotne jednak, żeby nie mieć kawałka szkła w oku. Podobnie, jeżeli potrzebowałbym rozbić szybę, najpierw owinąłbym swój na przykład łokieć lub inną część ciała, którą musiałbym rozbić szybę, bo zdecydowanie lepiej nie rozbijać szyby swoimi częściami ciała, i dopiero wtedy przystąpiłbym do takiego procederu. Dzięki, bądźcie bezpieczni. Cześć!